Co byś zrobił, gdybyś zobaczył, jak człowiek, który całe życie ciężko pracował, staje naprzeciwko kogoś, kto jednym podpisem chce mu zabrać wszystko? Co, jeśli w grę wchodzi nie tylko ziemia, ale i honor, a prawo umywa ręce? Dzień dobry, dobry wieczór, a może i środek nocy. Bez względu na to, o której godzinie nas oglądasz. Witaj serdecznie. Nazywam się Maksymilian Wróbel. Mam pięćdziesiąt osiem lat i jestem emerytowanym leśniczym, który widział w Bieszczadach więcej niż nie jeden mieszczuch w całym swoim życiu. Opowiem wam dziś historię o żelazie i papierze. Opowieść o kowalu, którego jedynym prawem stał się jego własny młot. Opowieść, która wydarzyła się tu, w Cisnej, ledwie trzy lata temu. Niektóre rzeczy polska prowincja zachowuje na zawsze, ale ta historia musi zostać opowiedziana, żeby inni mieli odwagę. Zanim zaczniemy, dajcie znać w komentarzach, z jakiego zakątka Polski nas oglądacie. Uwielbiam wiedzieć, że ludzie z całego kraju, od Tatr po Bałtyk, śledzą te opowieści. Wasze wsparcie jest dla nas sygnałem, że ta prowincjonalna sprawiedliwość jest wam bliska. A jeśli lubisz historię z polskiej prowincji, z głębokiego interioru, subskrybuj kanał. To tylko chwilka, a bardzo pomaga nam w dalszym tworzeniu. Oglądajcie do końca, bo finał tej historii zaskoczył wszystkich, nawet mnie, starego leśniczego. Góry Bieszczady. To jest miejsce, gdzie natura jest surowa, piękna, a jednocześnie bezlitosna. Tutaj wiatr w jodłach ma zapach wilgotnej ziemi i dymu spalonego drewna. Poranki są białe od gęstej mgły, która spływa z połonin niczym chmury, osiadając na starych, obłupanych tynkach chałup. Góry te ukształtowały ludzi twardych, małomównych, dla których słowo jest ważniejsze niż jakikolwiek papier z pieczątką. Naszą sceną jest niewielka wioska Dołżyca, położona nad rzeką Solinką, gdzie czas płynie wolniej. Centralną postacią jest Jerzy Ferra Feret, sześćdziesięcioletni kowal. Jerzy był człowiekiem, który wyglądał, jakby sam został wykuty w ogniu i hartowany w strumieniu. Posturę miał szeroką, dłonie potężne, zrogowaciałe od dziesięcioleci pracy z żelazem. Jego warsztat, odziedziczony po ojcu, stał na skraju wsi. Był to budynek z grubych bali, z pordzewiałym dachem, z którego unosił się słodkawy zapach węgla i spalanego drewna. Charakterystyczny dźwięk kucia młota o kowadło był dla mieszkańców Dołżycy bardziej miarodajny niż tykanie zegara. Trauma, która definiowała Jerzego, miała korzenie głęboko w polskiej historii, choć nie była to trauma narodowa, lecz osobista. Jego ojciec po wojnie stracił znaczną część rodowej ziemi. Została ona przejęta pod budowę niedokończonego P G R u w ramach reformy. Ojciec Jerzego nigdy się z tym nie pogodził. Zmarł na zawał, patrząc na ten bezprawnie zajęty kawałek. Jerzy, będąc chłopcem, przysiągł sobie, że nigdy nie da sobie odebrać tego, co mu zostało, kawałka ziemi, na którym stał jego warsztat, dom i mała pasieka. To było dla niego sanktuarium, symbol honoru i niesprawiedliwości, która ciągnęła się latami. Właśnie dlatego, mimo namawiania syna do wyjazdu do miasta, Jerzy trzymał się kurczowo tej ziemi, tej bieszczadzkiej skały, co nasiąknęła potem jego ojca i jego własnym. W ostatnich latach, kiedy Bieszczady stały się modne, ziemia ta, choć oddalona od głównej drogi, nagle stała się warta małą fortunę. Właśnie wtedy, na wiosnę, gdy mgła zaczęła ustępować, a wiatr niósł zapach świeżo skoszonej trawy, w Dołżycy pojawił się pierwszy zwiastun konfliktu. Na rozwalającej się wiacie na jego terenie ktoś przybił ogłoszenie, starannie wydrukowane z eleganckim logo. Teren prywatny, planowana inwestycja, prosimy o kontakt w sprawie wykupu. Pod spodem widniał numer telefonu i nazwisko Robert Słoń, milioner, człowiek z Warszawy, ten sam, który kupił i wykarczował las na przeciwległym stoku, by postawić tam luksusowe domki dla turystów. To było jak wbicie szpilki w serce Jerzego. Wiedział, że ten obcy człowiek nie szanuje ani drewna, ani żelaza, ani tradycji. Dla niego ta ziemia była tylko kolejnym zerem na koncie. Zwiastun konfliktu był cichy, ale jego echem był głęboki, dudniący odgłos młota, którym Jerzy zdjął to ogłoszenie i spalił je w piecu kuźni. To był akt symboliczny, akt wypowiedzenia wojny. Jerzy wiedział, że napięcie wisiało w powietrzu jak dym przed burzą. Konflikt narastał cicho, jak szum strumienia, który nagle staje się wartkim potokiem. Milioner Słoń, zamiast zjawić się osobiście, wysyłał swoich pełnomocników, młodych, drapieżnych prawników z teczkami, którzy przyjeżdżali drogimi, czarnymi suwami. Próbowali negocjować, ale ich negocjacje polegały na rzucaniu Jerzemu w twarz bezlitosnych sum i grożeniu procesami. Pewnego chłodnego, deszczowego popołudnia do kuźni Jerzego przyszła pani Anna. Pani Anna, lat siedemdziesiąt, była wdową po Stanisławie, jego sąsiedzie i wieloletnim przyjacielu. Była to postać typowa dla tej prowincji, drobna w chustce na głowie, ale z oczami, które opowiadały historię cierpienia i niezłomności.
Jej dom i skromna działka graniczyły z działką Jerzego i były kluczowe dla inwestycji Słonia. Pani Anna była bezbronną ofiarą w tym lokalnym dramacie. Jej mąż zmarł rok wcześniej, pozostawiając ją samą z długami po nieudanym kredycie rolniczym. Stanisław, chcąc ratować gospodarstwo, wziął kredyt u lokalnego lichwiarza, który, jak się szybko okazało, miał powiązania z biznesmenem Słoniem. Anna, nie mając siły ani wiedzy do walki, otrzymała już pismo komornicze. Była zmuszona do sprzedaży, a Słoń oferował sumę znacznie poniżej wartości. Gdy pani Anna weszła do kuźni, zapach palonego węgla i ciepło uderzyło w jej zziębniętą twarz. W rękach trzymała pomiętą kartkę papieru. Jej oczy były zaczerwienione od płaczu. Jerzy, mój ty synu, oni mi zabiorą, zabiorą mi dom. Mówią, że jeśli nie sprzedam jemu, to i tak mi to zabierze komornik. Głos jej drżał. Jerzy odłożył młot. Dźwięk uderzenia w kowadło ucichł, pozostawiając w powietrzu głuchą, niepokojącą ciszę. Ta sytuacja była pierwszą manifestacją jawnej niesprawiedliwości i okrucieństwa w ich małej społeczności. Słoń nie tylko nękał Jerzego, ale używał systemowych mechanizmów, by zniszczyć wdowę, która chroniła stare rany i ciężar niewidzialnych krzywd. Pokaż no, Anno, powiedział Jerzy, jego głos był niski i chropawy jak żwir. Przeczytał pismo. Wszystko było legalne, czyste, ale bezduszne. Milioner Słoń, jak drapieżny wilk, używał biurokracji, aby osiągnąć swój cel – ziemię. Jerzy stanął przed moralnym dylematem. Mógł skupić się tylko na obronie swojej ziemi, zignorować Annę i czekać na jej upadek, by później walczyć już z samym Słoniem na jej terenie. Byłoby to logiczne, ale niehonorowe. Ale zobaczył w Annie nie tylko sąsiadkę, ale i odbicie swojego ojca, którego też zniszczyła papierowa niesprawiedliwość. Musiał zdecydować, czy chronić własną skorupę, czy walczyć o coś większego, o honor bieszczadzkiej wspólnoty. Milczeć i tak, i tak, czy podnieść rękawice, chłopie. Ta myśl pulsowała w jego głowie, równie gorąca jak żar w piecu. Wiedział, że jeśli Słoń zdobędzie ziemię Anny, jego działka stanie się bezużyteczną, otoczoną wyspą, a walka o nią będzie beznadziejna. To był mocny haczyk ciekawości, który zmusił Jerzego do działania. Zrozumiał, że to nie jest tylko walka o metry kwadratowe. To była walka o duszę tej prowincji. Decyzja została podjęta. Jerzy nie mógł znieść, by wdowa, która była dla niego jak rodzina, została wygnana przez drapieżnego kacyka.
Postanowił, że zanim wejdzie w otwarty konflikt, musi poznać antagonistę, który ukrywał się za armią prawników. Robert Słoń okazał się być uosobieniem nowobogackiego, post-P R L-owskiego aparatu, choć w nowoczesnym wydaniu. Lat około pięćdziesięciu, zawsze w nienagannym, drogim garniturze. Zrobił fortunę na szybkich prywatyzacjach i obrocie nieruchomościami, często na granicy prawa, wykorzystując luki i naiwność małych właścicieli. Dla niego ziemia w Bieszczadach była tylko towarem, a lokalna ludność przeszkodą. Miał uśmiech, który nie docierał do oczu, zimny, sadystyczny i absolutnie pewny siebie. Miał lokalne koneksje, jak szeptano w remizie, lokalny wójt był jego dłużnikiem od czasów, gdy Słoń sfinansował jego pierwszą kampanię. To dawało mu poczucie absolutnej władzy w regionie. Jerzy próbował najpierw tradycyjnych metod. Pożyczył Annie pieniądze, by spłaciła najbardziej palący dług, nie od Słonia, ale od jego powiązanego lichwiarza. I skontaktował się z prawnikiem w Sanoku. Prawnik rozłożył ręce. Panie Jerzy, to jest czyste. Słoń ma za sobą armię i nie zrezygnuje. Musiałby pan mieć jakiś dowód na nieuczciwe przejęcie lub zastraszenie. Sytuacja pogorszyła się drastycznie. Słoń przeszedł do otwartej manifestacji siły. Wynajął małą firmę ochroniarską, w zasadzie trzech osiłków z Krosna, i zaczęli prowadzić pracę na granicy działki Anny, rzekomo przygotowując teren. Koparki i traktory pracowały od świtu do nocy, hałasując i wzbijając kurz z polnej drogi, utrudniając życie Annie i Jerzemu. Było to jawne zastraszanie. Osiłki te parkowały swoje terenówki tuż przy kapliczce, z której Anka często korzystała, demonstracyjnie rzucając śmieci w pobliżu. Była to pogarda dla lokalnych wartości. Pewnego dnia Słoń przyjechał osobiście. Wysiadł ze swojego lśniącego czarnego auta, a jego asystent otworzył mu parasol, mimo że deszcz już ustał. Kowal, Feret, co tam? Nadal pan się upiera przy tej swojej kupie złomu? Słoń uśmiechnął się, wskazując na warsztat Jerzego. Dam panu ostatnią szansę. Pięćset tysięcy. I to jest hojna oferta. Jeśli nie, pana kuźnia też zniknie, a ja postawię tu coś cywilizowanego. Ziemia musi pracować, a nie służyć jako muzeum pana goryczy. Jerzy, opierając się o framugę kuźni, czuł, jak zimno przenika do jego kości, mimo że w piecu płonął ogień. Duch w nim zgasł jak świeca na wietrze.
widząc taką bezczelność. Ale ten chłód szybko zastąpił żar. To nie jest kupka złomu, panie Słoń, powiedział Jerzy spokojnie, patrząc prosto w zimne oczy biznesmena. To jest honor, mój i mojego ojca, a pan to bezduszna maszyna do pożerania ziemi. Cham z niego! Słoń parsknął śmiechem. Niech pan się zastanowi, bo po jutrzejszym dniu ten pana honor będzie wart tyle, co ten stary, zardzewiały sztucer dziadka na ścianie. Jutro przyjeżdżają geodeci. Wbijamy słupki na terenie tej wdowy, którą pan bez sensu chroni. Wtedy zobaczy pan, co to jest władza. Po co tu się wtrącasz, chłopie? To był moment decyzji Jerzego. Zrozumiał, że prawo nie zadziała. Musiał zagrać inaczej. Musiał użyć tego, co znał najlepiej. Żelaza i siły woli. Tej nocy, zamiast spać, Jerzy pracował w kuźni. Dźwięk uderzeń młota był inny niż zwykle. Był twardszy, bardziej zdecydowany. Przygotowywał się do konfrontacji. Siekierezada, którą nosił przy pasie, stała się symbolem jego determinacji. Opracowywał plan. Plan, który nie naruszał prawa, ale uderzał w wizerunek i pieniądze Słonia. A w Bieszczadach to było najbardziej bolesne. Wczesnym rankiem, gdy biała mgła nad łąkami była jeszcze gęsta, a wiatr w jodłach niósł tylko chłód i ciszę, Jerzy Feret czekał. Ubrał się w swój stary, skórzany fartuch, ten sam, który nosił jego ojciec. W dłoni trzymał swój najcięższy młot, ale nie jako broń, lecz jako narzędzie, które służyło mu do obrony, do obrony swojego świata. Około dziewiątej drogą pełną błota zajechała kolumna. Czarne suwy, dwie furgonetki z geodetami i mały buldożer, który miał zacząć niwelację terenu Anny. Słoń, pewny siebie, przyjechał osobiście, by doglądać operacji. No, Kowal, przespał pan to? Czas na pożegnanie z sąsiadką, zawołał Słoń, wysiadając z samochodu z triumfalnym uśmiechem. To była bezpośrednia konfrontacja. Jerzy podszedł spokojnie, ale jego postura, naznaczona ciężką pracą, sprawiała, że wydawał się większy niż był w rzeczywistości. Panie Słoń, powiedział Jerzy, może pan kupić prawników, może pan kupić wójta, ale pan nie kupi Bieszczad i nie kupi pan honoru. Geodeci, czując napięcie, zaczęli niepewnie rozkładać sprzęt na działce Anny. Słoń skinął głową na kierowcę buldożera. Ruszaj, czyń swoje! W tym momencie największego napięcia emocjonalnego Jerzy podniósł swój ciężki młot, ale nie uderzył nikogo. Zamiast tego skierował się do frontu swojej kuźni. Patrzcie teraz, panie Słoń, to jest mój honor! I zaczął uderzać młotem Ale nie w żelazo, lecz w kawałki drewna, wbijając je głęboko w ziemię, tworząc symboliczną nową granicę. A potem sięgnął po swój sztucer dziadka, ten, którym strzelano tylko na weselach i pogrzebach, i uderzył kolbą w stary metalowy słup, który stał na rogu jego działki. Uderzał tak, jak kuje się żelazo. Rytmicznie, z siłą i precyzją, a huk rozniósł się echem po całej wsi. Wtedy nastąpił zwrot akcji. Zza kuźni i z gęstego lasu zaczęli wychodzić ludzie. Lokalna społeczność. Starsi gospodarze, młodzi drwale, kobiety z chustkami na głowach. Przyszli nie z kijami, ale z narzędziami swojej pracy, z siekierami, grabiami, szpadlami. Stanęli w milczeniu, tworząc żywy mur wokół działki Anny i Jerzego. Nie byli agresywni, ale ich milczenie i spojrzenia opowiadające o cierpieniu i złości były gorsze niż wrzaski. Jednym z nich był Staszek, młody drwal, któremu słoń obiecał pracę i nie zapłacił. To było ważne ujawnienie. Ten burak jeszcze pożałuje, oszukał mnie na sto metrów sześciennych drewna, krzyknął Staszek. Słoń, otoczony i zaskoczony, wpadł w furię. Co jest, chłopie? To jest nielegalne zgromadzenie. Zadzwonię na policję. To są bezprawne działania. Policja przyjedzie za dwie godziny, panie Słoń, powiedział Jerzy, opierając młot o ziemię. A my do tego czasu uporządkujemy tu pewne sprawy. To jest sprawiedliwość lokalna. Ci ludzie widzą, jak traktuje pan wdowę, jak oszukuje pan robotników i jak niszczy pan to miejsce. Pana prawnicy mogą wygrać z nami w sądzie w Rzeszowie, ale przegrają z nami tutaj, w Bieszczadach. Ostre słowa raniły bardziej niż cokolwiek. Jerzy nie rzucił się do bójki. Zamiast tego wziął w ręce farbę i zaczął pisać na buldożerze słonia. Oszust! Za co ty płacisz? Za zniszczenie wdowy. To była eskalacja w mgnieniu oka, ale bez naruszenia zasad bezpieczeństwa. Psychologiczna, celowa, publiczna. Zamiast bójki Jerzy uderzył w wizerunek i pieniądze słonia. Wiedział, że słoń nie zniesie bycia publicznie ośmieszonym i nazwanym oszustem, z jego nowiutkim sprzętem obmalowanym przez wściekłego kowala. Słoń, widząc, że traci kontrolę, a jego prestiż topnieje w oczach, wpadł w panikę. Osiłki, widząc zjednoczenie lokalnej społeczności i Jerzego, który był gotów na wszystko, wycofali się. Milioner, czerwony ze złości, wsiadł do samochodu.
Zapłacicie mi za to, zniszczę wam ten wasz zaścianek, zapłacicie mi za buldożer, kowalu, wykrzyczał przez okno, odjeżdżając w pośpiechu. To był finał bezpośredniego konfliktu i zwycięstwo wizerunku nad kapitałem. Słoń nie osiągnął swojego celu tego dnia. Co więcej, to co działo się dalej, było konsekwencją tej konfrontacji i zjednoczenia. Konsekwencje dla antagonisty, lokalna społeczność, wzmocniona publiczną konfrontacją, zaczęła działać. Staszek, drwal, zeznał o oszustwach Słonia z drewnem, co doprowadziło do kontroli podatkowej w jego firmach. Zniechęcony publicznym linczem, nawet jeśli był to tylko malunek na maszynie i utratą wizerunku, Słoń wycofał się z Dołżycy. Stracił wiarygodność, a organy ścigania w końcu zainteresowały się jego nielegalnymi powiązaniami nie z powodu skargi Jerzego, ale z powodu szerszego śledztwa dotyczącego wyłudzeń na większą skalę. Sprawiedliwość wreszcie zatriumfowała, choć nie w formie, jakiej się spodziewano. Słoń nie stanowił już dla nikogo zagrożenia w Bieszczadach. Transformacja bohatera, Jerzy Fera Feret odnalazł odkupienie poprzez współczucie dla Anny. Zaczynał jako człowiek odizolowany, pełen goryczy i niechęci do walki o cokolwiek poza swoją ziemią. Wygrał nie dzięki sile młota, ale dzięki sile swojego charakteru i zaufaniu do lokalnej wspólnoty, którą myślał, że stracił. Odkrył, że warto wierzyć w dobrych ludzi. Już nie był samotnym kowalem, stał się liderem i głosem sumienia. Jego kuźnia stała się na nowo centrum społeczności, miejscem spotkań i rozwiązywania problemów. Gorycz z przeszłości ostatecznie ustąpiła miejsca honorowej dumie, uzdrowienie i nowy początek dla ofiary. Pani Anna odetchnęła z ulgą. Jerzy pomógł jej uporządkować resztę spraw prawnych. Ziemia Anny została uratowana. Zaczęła na nowo uprawiać ogród i zajęła się pszczołami. Uzdrowienie było widoczne w jej oczach. Nadzieja, która była odległym, zapomnianym wspomnieniem, wreszcie powróciła. Anna i Jerzy, teraz związani wspólną walką, stali się symbolem tego, jak powinna funkcjonować polska wieś. Tak kończy się historia o żelazie i papierze, o kowalu i milionerze. Pamiętajcie o tym, milioner z Warszawy miał pieniądze, prawników i koneksje, ale Jerzy miał młot, honor i lokalną wspólnotę. To właśnie ta solidarność okazała się najsilniejszą bronią w Bieszczadach. Morał tej historii jest prosty. Honor, który nosisz w sercu i słowo, które dajesz sąsiadowi, warte są więcej niż stosy dokumentów i milionowe czeki. Polska prowincja uczy nas, że zaradność nie polega na oszukiwaniu, ale na umiejętności zjednoczenia się, gdy przychodzi zagrożenie. Cisza jest czasem najgorszą rzeczą, jaka istnieje. Trzeba umieć podnieść głos. Historia Jerzego pokazuje, że walka o swoje to nie tylko walka z obcym kapitałem, ale przede wszystkim walka o zachowanie własnej godności i wartości, które nasi dziadowie zostawili nam w spadku. Miłość do ziemi, szacunek do pracy i gotowość do obrony słabszych. Nawet na weselach nie zobaczysz takiego zwrotu akcji, jaki miał miejsce w tej zapomnianej bieszczadzkiej wsi. Nawiązując do otwarcia, czy teraz, po wysłuchaniu tej historii, będziesz w stanie milczeć, widząc niesprawiedliwość? Myślę, że nie. Dziękuję, że byliście ze mną do końca. Jeśli ta historia o polskich wartościach, o sile wspólnoty i o tym, że warto stanąć w obronie słabszych, poruszyła was, zostawcie łapkę w górę. Jeśli macie podobne historie ze swojej prowincji, podzielcie się nimi w komentarzach. Wasze wsparcie i subskrypcja to dla nas młot, który daje nam siłę do dalszego kucia. Dbajcie o siebie, dbajcie o sąsiadów i pamiętajcie, warto mieć honor. Do zobaczenia w kolejnej opowieści.